Powiedzmy, jak się poznaliśmy.
Nie no, na pewno nie będę takich brudów wyciągać na pierwszej nucie.
To był 2001 rok.
Za parę piosenek to powiemy, no.
Blisko. Dobra, okej, to zaśpiewajmy wpierw. Ale ładne, co to było?
Nokia 3210 i...
Dobra. Debiut Michała w tej piosence. Będzie z nami ją pierwszy raz śpiewał.
Nie, ty dostałeś dopiero. O.
To ja zaczynam.
To jest chwila Michała, potem cię wyklaskamy.
Świat szybki jak młody wiatr pędzi co tchu i nie ma czasu na miłość już, więc proszę cię, blisko bądź, kochaj mnie i trwaj przy mnie, bo wokół wzburzone morze, tylko twoja dłoń, stały ląd. Żyj z całych sił, życie tli się płomieniem, co wątły i łatwo zagasić go.
Więc proszę cię, blisko bądź, kochaj mnie i trwaj przy mnie, bo
Wokół wzburzone morze, tylko twoja dłoń,
stały ląd.
Co los chce dać lub zabrać mi dziś, oprócz ciebie wiem, nie mam nic. No to jak z tą naszą przyjaźnią? Gdzie my się poznaliśmy? Na festiwalu studenckim. Fama.
To jest twoja wersja. Opowiadaj.
No co, siedziałem sobie przy stoliku ze znajomymi, podchodzi taka kręcona czarna i mówi: daj fajkę.
I tu się historia kończy, bo już zaraz wchodzimy, prawda? I zresztą to nie chodziło o fajkę, tylko zapytałam o ogień, tak? Bo nigdy nie paliłam.
Okej, słuchajcie, wiem, że znacie refren, więc śpiewajmy razem. Co los chce, uwaga. Co los chce Dać?
Dać lub zabrać
Mi dziś oprócz ciebie wiem, nie mam nic. Więc blisko bądź, kochaj mnie i trwaj przy mnie, bo wokół wzburzone morze, tylko twoja dłoń.
Stały ląd.
Stały ląd. Powoli Tczew będziemy się z wami żegnać, prawda? Tak. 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 Tak, tak. Tak, tak. Tak, tak, tak. No dobrze.